Witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy dzisiaj Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom. Chciałabym przeczytać Wam dzisiaj Lokomotywę Juliana Tuwima. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco, uch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak cię wytężał, to nie udźwigną taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka, i stuka to, tak to to, tak to to, tak to to, tak to to. Gładko tak, lekko tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nieciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to to, co to to, kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka to, tak to to, tak to to, tak to to, tak to to.